Siemanko, dzisiaj gramy w Steal a Brainrot w Roblox. Zobaczcie, to są moje brainrociki. Perochello Lemonchello, złoty Rhino Tosterino, diamentowy Frigo Camello, złoty Glorbo Fruto Drillo, Rhino Tosterino zwykły, Gorillo Watermer Londrillo, Bombombini Gusini, Ballerina Cappuccina Lava i Orangutini Ananasini. No, oni niech się tam. Ja idę szukać jakichś fajnych brainrotków. O, tu jest Orcalero Orcala. Baza blo... O nie, no ziomek wyszedł. Więc to... O, tutaj... Czekaj, to jest. O, tutaj ma fajne brainroty, bo zobaczcie. Czekaj, ja tutaj tak stanę. Cocofanto. I Udindindunach. Nie, ja biorę Cocofanto. On jest mega OP. OP. Dobra, ja biorę. Nie, no on tu jest. On tu jest. On tu jest. Biorę. Nie, no zablokował. Dobra, ja się respię. I... No i idziemy szukać dalej, bo... Dobra, już poczekam, aż się ta baza... No. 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 Dobra. Idę na poszukiwania. O, orangutini Ananasini? Wezmę go. Nie, nie. No co jest? Mnie w trapie uwięził, co za... Nie no, nie biorę tego orangutini Ananasini. A dobra, podręczę się dla... Będę dla jaj tak. Nie no, nie zdążyłem nawet. Dobra, idziemy szukać jakichś fajnych brainrocików. O, tutaj mamy Udindindinduna. Nawet dwóch. Jakieś tralalelo tralala. O, trzy tralalelo tralala. O, tam jest tu taki fajny ten ziomuś, czyli Udindindindun. No co jest? Czekaj. Dobra. Co jest? On tyle hajsu daje na sekundę? Czekaj, ja go skradnę. Ja go skradnę. 30 sekund? No dobra. Czekam. Ja czekam. Ziomek jeszcze nie zebrał. Czekaj, kiedy się blokuje moja baza? 30 sekund, dobra. Idę zioma okraść. Nie, to jest ten? No który to jest? To jest ten.
Kurde, ziomek tu jest. On wie, że ja tu jestem. On mi trapy podłożył. A ja zrobię to tak. Nie. Nie dam się. No nie no, dostałem, dostałem! Szybko! Lecę. Lecę go zabrać.
O din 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 dun.
Jest! Nie no, nie zdążyłem. Dobra, respię się. I idę do bazy. Dobra, bo mi się akurat odblokowała. No co jest? No. Idę na dalsze polowania. Bo ja się nie dam. O, tutaj coś jest. Tu jest. O, złoty! O, 10 koła zadaję. Dobra, ja go biorę.
Gorillo watermelondrillo.
Idę tyłem, żeby ziomuś mnie nie zauważył. Czekaj, czy on mnie widzi? Nie. Dobra, idę tu. On mnie nie widzi. On mnie nie widzi. Czekajcie. O, dobra. Jest git. Kurde, to jest ziomek. Czy on we mnie walnie? Nie! No tu jest jakiś typek. Kurde, lecę na niewidce. Czy ja się... Dobra, zobaczymy, czy on tą bazę zablokował. Szybko tam idę. Nie, no on tej bazy nie blokuje. Dobra, idę go okraść znowu. Ej, ja natknąłem się na tego typka, dobra.
Gorillo watermelondrillo.
Idę z tym szybko. On Los Tralaleritos skradnie. Szybko. Ja chcę Orcalero. Nie. Dobra, już tym uciekam. No ziomuś, to mnie walisz, jak to nawet nie twoje. Dobra, ponawiamy próbę. I... No, typie! No, wziął go! Chodź, dobra. Papa. No biorę, nie dam się.
Gorillo watermelondrillo.
Idę bokiem. Bokiem. Kurde, pewnie moja baza jest otwarta. Tak sądzę. Ja szybko tutaj idę. Nie! Jest otwarta! Jest otwarta! No typnie! Idę bazę zablokować. Idę dalej walczyć o tego gorillo złotego.
Gorillo watermelondrillo.
No ja po prostu zrobię tak, żeby typki się na mnie nie natknęły. No co jest, jak to nawet nie twoje, ziomek? A, ziomek tam nagle przyszedł. Nareszcie. Baleriny cappuccini nie chcę. O, tutaj jest coś fajnego, tutaj. A, ja już tu zaglądałem, to jest trudno ukraść. Dobra, idę dalej.